Czy z pasa ruchu, który zajmujesz, masz prawo zawrócić? Odpowiedź nie. Czy wolno ci polewać oparzenie zimną wodą? Odpowiedź tak. Czy na odcinku drogi za widocznym znakiem będziesz ostrzegany o każdym występującym na niej zakręcie? Odpowiedź nie. Czy za chwilę będzie dawany sygnał zakazujący wjazdu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji z pasa ruchu, który zajmujesz, dozwolone jest wykonanie skrętu w prawo? Odpowiedź tak. Czy w widocznej sytuacji znajdujesz się na drodze jednojezdniowej dwukierunkowej o czterech pasach ruchu? Odpowiedź tak. Czy widoczna pod znakiem tabliczka informuje o miejscu przeznaczonym do parkowania wyłącznie dla pojazdów samochodowych oznaczonych kartą parkingową? Odpowiedź tak. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z prawej strony? Odpowiedź nie. Czy sygnał, który daje policjant, oznacza, że na najbliższym skrzyżowaniu masz obowiązek skręcić w prawo? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o dwóch niebezpiecznych zakrętach? Odpowiedź nie. Czy widoczny znak oznacza koniec autostrady? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji masz prawo skręcić w lewo? Odpowiedź nie. Czy na tym skrzyżowaniu będzie ci wolno zawrócić, gdy zapali się sygnał zielony? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji, widząc ten znak poziomy w postaci trójkątów, masz obowiązek każdorazowego zatrzymania się przed wjazdem na drogę z pierwszeństwem? Odpowiedź nie. Skręcasz w prawo, a nadjeżdżający z lewej strony motocyklista zamierza kontynuować jazdę na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed... Odpowiedź tak. W przedstawionej sytuacji na najbliższym skrzyżowaniu zamierzasz skręcić w lewo. Czy musisz ustąpić pierwszeństwa przejazdu pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek użyć sygnału dźwiękowego w celu ostrzeżenia dzieci, aby nie wbiegały na jezdnię?
Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji możesz zatrzymać pojazd przed znakiem na poboczu? Odpowiedź nie. Czy kierujący rowerem może wyprzedzać jadące powoli pojazdy z ich prawej strony? Odpowiedź tak. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz pierwszeństwo przed motocyklem? Odpowiedź tak. Kiedy masz obowiązek wyłączyć tylne światła przeciwmgłowe? Gdy widoczność wzrośnie do trzydziestu metrów. Gdy widoczność wzrośnie do czterdziestu metrów. Gdy widoczność wzrośnie powyżej pięćdziesięciu metrów. Odpowiedź C. Gdy widoczność wzrośnie powyżej pięćdziesięciu metrów. W jaki sposób prędkość pojazdu wpływa na pole widzenia kierowcy? Wraz ze wzrostem prędkości pole widzenia zmniejsza się. Wraz ze wzrostem prędkości pole widzenia zwiększa się. Nie ma wpływu. Odpowiedź A. Wraz ze wzrostem prędkości pole widzenia zmniejsza się. Czy naruszasz przepisy ruchu drogowego, jeżeli kierując pojazdem rozmawiasz przez telefon trzymając go w ręku? Nie, pod warunkiem panowania nad pojazdem. Nie, pod warunkiem, że telefon trzymam oddalony od ucha z włączonym trybem głośnomówiącym. Tak, nawet wówczas, gdy telefon trzymam oddalony od ucha z włączonym trybem głośnomówiącym. Odpowiedź C. Tak, nawet wówczas, gdy telefon trzymam oddalony od ucha z włączonym trybem głośnomówiącym. Co powinieneś zrobić w tej sytuacji? Masz prawo zmienić pas ruchu na lewy. Powinieneś pozostać na zajmowanym pasie. Podczas zmiany pasa ruchu nie musisz zachować szczególnej ostrożności. Odpowiedź B. Powinieneś pozostać na zajmowanym pasie. Jaki odstęp należy zachować podczas wymijania samochodem osobowym innego pojazdu? Bezpieczny, ale nie mniejszy niż jeden i pięć dziesiątych metra. Bezpieczny, uzależniony od szerokości jezdni i warunków ruchu. Bezpieczny, czyli zawsze taki sam. Odpowiedź B. Bezpieczny, uzależniony od szerokości jezdni i warunków ruchu.
Które z wymienionych uszkodzeń pasów bezpieczeństwa oznaczają bezwzględną konieczność wymiany pasów na nowe? Skręcenie lub zwinięcie pasów. Przetarcia, przewężenia i naderwania taśmy pasów. Trwałe zabrudzenia i plamy na taśmie pasów. Odpowiedź B. Przetarcia, przewężenia i naderwania taśmy pasów. Który z wymienionych dokumentów określa dopuszczalną liczbę osób przewożonych pojazdem samochodowym? Dowód rejestracyjny. Prawo jazdy. Dokument stwierdzający zawarcie umowy obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej. Odpowiedź A. Dowód rejestracyjny. Jak utrzymasz właściwy tor jazdy, gdy poruszasz się drogą ekspresową w gęstej mgle? Uwzględniając znaki poziome wyznaczające pasy ruchu. Obserwując znaki pionowe. Obserwując wskazania nawigacji satelitarnej. Odpowiedź A. Uwzględniając znaki poziome wyznaczające pasy ruchu. Ile czasu jest ważne pokwitowanie zatrzymania przez policjanta prawa jazdy za przewożenie osób w liczbie przekraczającej o dwa liczbę miejsc określoną w dowodzie rejestracyjnym samochodu osobowego? Odpowiedź B. dwadzieścia cztery godziny. Czy masz prawo kierować samochodem osobowym, posiadając prawo jazdy, którego termin ważności upłynął? Tak, przez siedem dni po upływie terminu ważności. Tak, przez czternaście dni po upływie terminu ważności. Nie. Odpowiedź C. Nie. Jaki minimalny odstęp od pojazdu poprzedzającego powinieneś zachować, stojąc w tunelu, w zatorze drogowym T Z W korku? trzy M, pięć M, siedem M. Odpowiedź B. pięć M. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tak zwany A S R, czyli układ zapobiegający poślizgowi kół napędzanych podczas ruszania? Odpowiedź C. W sytuacji nagłego przyspieszenia na mokrej nawierzchni. Jak widać, zdałem egzamin teoretyczny na prawo jazdy. Zapraszam na naszą stronę poznajtesty kropka p l, gdzie możesz zrobić za darmo egzamin na prawo jazdy.